Moi kochani, wydarzenia ostatnich dni, miesięcy wielu z nas napawają strachem. Zastanawiamy się, czy to już ten czas, kiedy apokalipsa spełnia się w naszym życiu, nadchodzi koniec świata, czy to jeszcze nie ten dzień. Natomiast z myśl apokalipsy, tej księgi, ostatniej księgi Nowego Testamentu, warto na nią spojrzeć w myśl słów Jana Pawła II, który powiedział u progu Nowego Tysiąclecia, że apokalipsa jest księgą na nasze czasy. I teraz oczywiście możemy napełniać się strachem, czytając tę księgę, różne historie związane z kataklizmami, które nas spotykają, czy nas mają spotkać, ale przede wszystkim jako wierzący powinniśmy na tę księgę spojrzeć z nadzieją, bo cóż jest w niej napisane? Bóg pozostanie Bogiem z nami i co więcej powstanie nowe niebo i nowa ziemia, nowe Jeruzalem. I chciałbym, aby w tym roku, w tym wielkanocne święta roku pańskiego 2022 wybrzmiały piękne życzenia związane właśnie z tym, że my jako chrześcijanie dążymy do nowego Jeruzalem, które jest w niebie. Do tego miejsca, do których drzwi otworzył nam sam Pan przez swoją mękę, ale przede wszystkim przez swoje zmartwychwstanie. I to Jezus nas zaprasza do tego, abyśmy się nie lękali, nie bali, ale pełni ufności trwali przy Nim i dążyli do naszego wiecznego zbawienia.